CRS Media.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra już po raz 16. Ludzie kupują małe czerwone serduszka i w ten sposób tym razem chcą pomóc dzieciom ze schorzeniami laryngologicznymi. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa do tej akcji też włącza się po raz czwarty. Regionalne Centrum zorganizuje punkt krwiodawstwa w Handlowcu. Tam będzie można oddać krew. Będzie w ten sposób można pomóc ludziom potrzebującym z naszego terenu, ludziom z naszego szpitala. Punkt krwiodawstwa będzie zorganizowany w lokalu numer 4041 w poradni Medica. To jest pierwsze piętro. Zapraszamy wszystkich w niedzielę 13 grudnia od godziny 13 do godziny 16. Osoby w wieku od 18 do 60 roku życia z dokumentem tożsamości.